Proszę Państwa, tematem mojego wystąpienia będzie wykonywanie harmonogramów robót przygotowawczych w lubelskim węglu Bogdanka S A. W, obecnie mamy możliwość, dwie metody służące, dwie różne metody służące do wykonywania harmonogramów robót przygotowawczych. Są to, różnią się one sposobem podejścia do wykonywania harmonogramów. Jedna metoda jest z, związana przy, z użyciem dedykowanego arkusza kalkulacyjnego, natomiast druga przy użyciu programu MineShed bazującego na platformie Surpac. W planie prezentacji skupię się na aktualnym przedstawieniu stosowanego harmonogramu robót przygotowawczych. Tutaj akurat jest, omówię harmonogram przygotowany przy użyciu dedykowanego arkusza kalkulacyjnego. Następnie przejdę do omówienia idei tworzenia harmonogramów w programie Gemcom MineShed oraz tworzenie harmonogramów robót przygotowawczych i efektów harmonogramowania oraz perspektyw i zadań na przyszłość. Jest to związane z harmonogramowaniem w programie MineShed. Dedykowany arkusz kalkulacyjny, harmonogramowanie opiera się na bezpośrednim działa, działaniu na wykresie Gantta. Wprowadza się tam ręcznie zmiany i modyfikacje, które te zmiany w początkowym okresie implikują konieczność zmian w całej dalszej części harmonogramu. Najważniejszą, najważniejszą rzeczą dotyczącą tego sposobu harmonogramowania jest to, że on bardzo dobrze nadaje się do planowania operacyjnego. Na, na chwilę obecną planowanie robót, planowanie drążenia robót chodników doko-, dokonuje się, jest opracowane na podstawie właśnie tego arkusza kalkulacyjnego. Tutaj jest wycinek, wycinek z harmonogramu wykonanego w arkuszu. Są w nim zawarte takie informacje jak lista wyrobisk, planowany wy-, wybieg wy-, wyrobiska, planowany zakres robót w poszczególnych miesiącach oraz planowany zakres robót w poszczególnych latach. Dodatkowo zawarte są w nim informacje, li-, przepraszam, Dodatkowo zawarte są w nim informacje o liczbie dni z produkcją w roku oraz nazwie oddziału wydobywczego, oddziału przygotowawczego, które będzie wykonywało dane wyrobisko oraz kombajnie, konkretnym kombajnie chodnikowym, które będzie przeznaczone do tego zadania. Również jest możliwość wyseparowania, pokazania, że pewna część odcinka, pewna część chodnika będzie wykonywana przy pomocy robót strzałowych, a pozostałe, pozostała część przy pomocy kombajnu. W tym harmonogramie wyrobiska grupowane są polami, tak żeby można było, żeby one były w jednym miejscu, żeby w celu łatwiejszej, łatwiejszej orientacji. Jest naniesiony miesięczny postęp, zakładany miesięczny postęp drążenia wyrobiska. U dołu jest ten postęp narastająco. Dodatkowo dla wyrobisk przyścianowych, przy tych wyrobiskach konkretnych jest umieszczone, pokazany jest bieg ściany, tak żeby móc zobaczyć, czy zdążymy wyrobiskami przyścianowymi okonturować ścianę tak, żeby ona mogła, miała czas na zazbrojenie i ruszenie zgodnie z harmonogramem. Ten sposób harmonogramowania jest bardzo wygodny, gdyż tutaj jednocześnie mamy wykres, czyli wykres Gantta i wszelkich zmian dokonujemy w, w tym arkuszu, więc nie trzeba wykonywać jakichś pętli obliczeń, tylko od razu pewne, pewne rzeczy są widoczne. Można ten arkusz podzielić na kilka widoków i obserwować zależności, czy nie ma jakichś sprzeczności logicznych w innych wyrobiskach. Jest to, jak, jak powiedziałem, na dzień dzisiejszy planowanie, planowanie wdrożenia wyrobisk jest w oparciu o ten, o ten dedykowany arkusz kalkulacyjny. Następnym, następną metodą tworzenia harmonogramów jest program MineShed, który korzysta z platformy Surpaka i żeby stworzyć taki harmonogram w tym programie, konieczna jest baza danych o profilach, profilach otworów powierzchniowych, program MineXt, który służy do budowy geologicznego, budowy cyfrowego modelu złoża, arkusz kalkulacyjny, w którym wprowadzamy zakładane parametry wyrobisk oraz program MicroStation do importowania map istniejących, czy też map projektowanych wyrobisk i z powrotem pokazywanie, eksportowanie z programu z MineSheda gotowego harmonogramu. Dodatkowo jest jeszcze wyjście do arkusza kalkulacyjnego celem pre-, innej prezentacji, prezentacji harmonogramu w innej formie, jakiejś przyjętej w, w, również w wykresie Gantta.
Idea tworzenia harmonogramu w programie Gemcom MineShed jest tak, jest to, w tym program ten bazuje na cyfrowym modelu geologicznym złoża. Import istniejących wyrobisk oraz projektowanych wyrobisk dokonuje się w naszym przypadku z programu MicroStation. To są osie, osie wyrobisk. Rozumiane jako osie wyrobisk, tak, tak, tak wyrobiska importuje się właśnie jako, jako, jako osie. Ustalamy przebieg i kolejność wykonywania wyrobisk chodnikowych. Przygotowujemy i importujemy profile, wyro-, profile obudowy do wyrobisk. Ten, to harmo-, wykonywanie harmonogramów przy użyciu tego programu jest raczej, wykonuje się do wykonywania harmonogramów strategicznych, no, wieloletnich, na całą długość życia kopalni. Jest to związane z tym, że trzeba poświęcić dużo nakładu czasu i pracy, aby taki harmonogram wykonać. Dane wejściowe, geologiczny model złoża, przepraszam, miąższość pokładu, przerosty, gęstość, parametry jakościowe. Jeżeli chodzi o drążenie, wykonywanie harmonogramów drążenia wyrobisk, parametry jakościowe nie odgrywają tutaj wielki, wielkiego, wielkiego znaczenia, z tym, że można je w każdym, w każdym, na każdym etapie, czy też wyrobiska, czy też przedziału czasowego pokazywać. Można, mogą być, mogą być w jakiś sposób odczytywane. Natomiast parametry górnicze sterujące harmonogramem to są, wynikają z wydajności szybów. Łączny postęp chodników no nie może być i uzysk urobku, jaki z nich się w tym czasie uzyska, nie może być większy no, niż wydajność szybów. Oczywiście pomniejszone też o wydajność, wydajność ścian oraz urobek uzyskiwany z przebudów i, i pobierek. Dodatkowe parametry tutaj rozumiane jako oddział, który będzie przypisany do, do wykonania danego wyrobiska, sposób wykonania tego wyrobiska, czy też to będzie kombajnem chodnikowym, czy na strzał oraz ewentualnie konkretny, konkretny kombajn, który będzie przypisany do wykonania tego zadania. I tu poniżej, proszę, proszę. Poniżej jest arkusz kalkulacyjny, gdzie wprowadza się te wszystkie dane, które później będą zaczytywane przez MineShed i wykonywany będzie harmonogram.
Tutaj mamy przykładowy, pokazany mapę jakości węgla, model złoża, jeżeli chodzi o siarkę i popiół. Ten model pozwala na pobieranie danych o geologii bezpośrednio do programu odpowiedzialnego za budowę harmonogramów. Tutaj możemy miąższość, jakość oraz no, tylko litologia powinna być. Przygotowanie i import profili wyrobisk. Taką bibliotekę tworzy się jeden raz, później można z niej korzystać wielokrotnie. Tutaj profile wyrobisk są w wyłomie celem dokładnego obliczania urobku, jaki będzie uzyskiwany z drążenia. Tutaj wyrobiska, wyrobiska, osie wyrobisk są przypisywane, osiem wyrobisk przypisywane konkretne profile i wyciągane w przestrzeni. I na, na, na długości chodnika może być kilka profili obudów, czyli odpowiadającymi konkretnej obudowie, oraz przypisuje się odcinkom lub też całej, całej długości chodnika określony rozstaw obudowy. Tutaj widzimy taki układ wyrobisk w przestrzeni, który jest gotowy do wykonania na nim harmonogramu. W programie też istnieje możliwość ustalenia priorytetów względnej kolejności wykonywania chodników. Chodzi o to, że mało tego, że jeżeli jeden kombajn chodnikowy wykonuje ciąg kolejnych chodników, one wiadomo nie mogą być po sobie wykonane, muszą być po sobie sekwencyjnie wykonane, ale dodatkowo wyrobisko, jedno wyrobisko może, można założyć, że nie może zostać wykonane wtedy, kiedy inne wyrobisko drążone innym kombajnem nie, nie osiągnie jakiegoś tam zakładanego wybiegu. Efekty harmonogramowania. Generowanie raportów może być w formie tabelarycznej, długości wyrobisk, objętości urobku powstałego z wyniku drążenia, lub też mogą być to wykresy słupkowe, bądź też wykres Gantta, z tym, że jest to wykres Gantta roboczy. Te, te wyniki można eksportować do M S Projecta, do bazy danych lub też do innego arkusza kalkulacyjnego celem obróbki i pokazania ich w wykresie Gantta, który jest przyjęty w, w danej firmie.
Jest też możliwość eksportu grafiki do grafiki do trzy D i pokazania, pokazania wizualizacji postępów drążenia w poszczególnych etapach. Można zrobić też animację pokazującą, jak, jak będą wykonywane w, w przestrzeni i czasie wyrobiska. Jest to ten sposób wizualizacji jest no, bardzo przydatny osobom, które nie są związane z górnictwem. Perspektywy i zadania na przyszłość. Zintegr- zadaniem takim jest zintegrowanie harmonogramowania robót przygotowawczych i ścianowych, bo w tym momencie jest to zrobione w ten sposób, że osobno jest wykonywany harmonogram robót przygotowawczych, osobno harmonogram robót ścianowych. Dla, że dla harmonogramu robót ścianowych przyjmuje się jakąś określoną wartość urobku z robót przygotowawczych, a dla harmonogramu robót przygotowawczych określoną wartość z robót ścianowych. I opracowanie formuł, formuł zużycia materiałów w wyrobiskach przygotowawczych. Chodzi o wyeksportowanie harmonogramu do działu zaopatrzenia celem poczynienia przez ten dział stosownych zamówień materiałów wynikających z przyjętej obudowy, rozstawu i przyjętych postępów miesięcznych. I miałbym tyle do powiedzenia. Dziękuję bardzo.